I witam was bardzo serdecznie w Przeklętej Wyspie. Zaczynamy i właściwie kończymy dzisiaj. Dzisiaj kończymy, bo będzie ostatni boss. Więc, yy, więc tak, Taika trafiła na yy, ostatnie schody. E, kryształ e, lśnił w ciemności. E, spacerowała po schodach bardzo nerwowo, wiedząc, że e, mm, wiedząc, że może być jeszcze jeden, żeby... Um, chwila, chwila. Um, aha, wie, wiedząc, że będzie jeden demon mniej, o którego um, trzeba się będzie w jakiś sposób obawiać. No tak, jako, jako wiedźma jej, ciało, jej ciało e, jakby zawierało w sobie demona po tym wszystkim. E, demon w niej krzyczał, gdy tylko dotknęła kryształu. Okej, więc y, cóż, zmierzymy się z Iwo i ogólnie rzecz biorąc walka z Iwo ma dwie formy, czyli naj... ta pierwsza jest o wiele łatwiejsza. Tak, Iwo jest takim ptakiem, który, który no będzie nas tutaj atakować na różne sposoby, w zależności od tego, w jakiej fazie się będzie znajdować. Nie pamiętam, ile on ma faz, akurat w tym, w tej formie. Chwila, muszę sobie przypomnieć mniej więcej, z czym się to je. Dobra, tutaj on będzie latać na ukosy i nie jest to jakieś bardzo trudne, ale... Kurde, dobra, słuchajcie. Usunę, znaczy ten... Ee, zginę na chwilę, kliknąłem U M delete, dlatego że chcę jeszcze raz to zrobić. W ogóle podoba mi się ten efekt, że sobie wchodzimy tutaj i nagle znikąd pojawiają się te ognie. To jest bardzo fajne. No dobra, Iwo, to wy- wyglądasz trochę jak jakiś Pokémon, ale muszę ci niestety zabić. Okej, widzicie, że to nie są zwykłe płomienie, że zawsze jak one się pojawiają, to też e, uderzają w naszym kierunku.
Akurat te fazy nie wymagają od nas uderzania go nie wiadomo ile razy, ale yy, no. O właśnie, teraz ma kolejną fazę, dosyć prostą. Jest to troszeczkę taka, trochę jak walka z Bowserem w Super Mario Bros. trzy, czyli musimy go po prostu naprowadzić na odpowiednie miejsce. A on dosyć chętnie siada na tych kolcach. No i to był koniec tej fazy. Dobra, to teraz yy, on nam tworzy żaby, które po zniszczeniu tworzą ognie. I to jest dosyć kluczowe, dlatego że dzięki temu, yy, że się pozbywamy tych żab, to te ognie mogą w niego trafić. Oczywiście nie wszystkim się to udaje. Tu właściwie nie musimy się przejmować tym, że sobie, wiecie, tak celujemy w niego. Albo mi się wydaje, albo to jest jego ostatnia faza. W tej rozgrywce oczywiście. Jezu. O! Tu w ogóle jest taki efekt, że początkowo myślałem, że serio mi ekran e, ten pękł. Ale na szczęście nie. Bardzo fajne. Podejrzewam, że zrobiłeś po prostu to, co się robi z księżycem, żeby on w jednym miejscu się znajdował. No i cóż, powiem wam, że jak z nim grałem, grałem pierwszy raz, to w sumie pokonałem go za tym pierwszym razem i stwierdziłem, że jest dosyć prosty. No, ale tutaj już jest nie, ciut trudniejszy, bo jak widzicie, musimy zważać nie tylko na niego. Chwileczkę. Je- jeszcze raz, bo musimy tu zważać nie tylko na niego, ale musimy też uważać na te dwa ognie, które cały czas sobie gdzieś tam latają na boki. Okej, bo zapomniałem kompletnie, na czym polega ta walka z nim, ale teraz już wiem, po prostu mogę go zaatakować tylko i wyłącznie w momencie, jak on będzie właśnie tak się unosił, czyli taki, czyli trochę taki hmm, trochę taki boss, którego Raid zrobił, tak? To takie słońce, które wiruje, Fire Circle bodajże się to nazywało. Tylko że Fire Circle dało się zabić, jak było w ruchu. Z tym, że ono po prostu produkowało przeciwników. Tutaj natomiast się nie da.
W sumie troszeczkę na podobnej zasadzie działał Mechaskul, którego stworzyłem. Okej, druga faza. Aj. Dobra, teraz nasz ptakodemon będzie się poruszał bardzo wolno i będzie tworzył nam będzie tworzył nam te dziwne stworzenia. Okej, nie jestem pewien, czy to jest ostatnia faza, czy też nie, ale jest to dosyć... Powiedzmy, że nie jest to za fajne. Jak, jak widzicie, on nam tworzy bomby, które które bardzo łatwo mogą nas dopaść. Ach. Z tego co pamiętam, chyba jak on jest turkusowy, to mogę na niego skoczyć. A, no właśnie. Tym razem on skoczył na mnie. Ale chyba jak jest turkusowy, to mogę na niego skoczyć. No dobra, próbujemy kolejny raz. No jest to dość wymagająca walka. Teraz będziesz po stronie prawej. No, to się da wyczuć. I, i teraz będzie po stronie lewej. Raczej chyba nie da się go dwa razy mm, uderzyć. Tak, wiecie, uderzyć, żeby mu zabrać życie, e, kiedy on się znajduje właśnie w tych mm, w tej, w tej pozycji. Jeśli miałbym powiedzieć, która forma jest bardziej wykańczająca, to hmm, chyba jej jednak ta ostatnia, ale ta też jest dosyć trudna. Trzeba się dobrze zgrać z tymi kulami. Okej, o, wi- wi- widzicie właśnie, e, udało mi się na niego skoczyć, nie zabrało mi to żadnego życia. No teraz mi zabrało, ale to była zupełnie inna sytuacja. No, tak byś mógł mnie atakować, tak wiecie, z daleka. Jeszcze nie trafiać, nie? Najlepszy sposób. A nie, to nie jest ostatnia jego forma. Fuck.
O, udało się. Także powiem wam, walka była wymagająca, bo miał tych faz cztery. No i jeszcze dodajcie do tego te cztery poprzednie. Okej. No to co? Zostaje nam The End, czyli ten z-, ostatni zwój, który nam pokaże, jak to się skończyło. I to mi się bardzo podoba, podoba mi się forma, w jakiej jest. Czyli tak, Taika zniszczyła fizyczną formę Iwo, yy, i zamknęła go w krysztale, który pękł na milion kawałków, czyli mi-, misja się zakończyła, mo-, Taika mogła wrócić do domu. Eee... No i cóż, i to by było wszystko. Moje wrażenia co do tego epizodu, no bardzo fajny epizod. Widać, że tutaj bardzo dużo ciekawych rzeczy, zupełnie nowych użyto. To, to, to jest w ogóle beczne. Mamy tutaj małego The Evil One'a, który zbudował pierwszą robokurę. Eee, no i cóż, <clears throat> mam kontakt z właśnie z Yamano, który mi polecił, abym nagrał. Do, muszę w ogóle dołączyć do Discorda, bo rzadko e, korzystam z Discorda, a jednak Discord P K Kany jest dosyć aktywny, więc e, cóż, byłoby bardzo fajnie, gdybyś ukończył drugą część, a wiem od ciebie, że, że robisz drugą część. Tutaj w ogóle po prostu wy-, wyróżnienie, specjalne podziękowania dla Dragotrima. E, Teraz te podziękowania y, mają jakiś sens, bo ja trochę zwlekałem. Wiem, że mi tam wysyłałeś już, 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 już jesienią to, ale niestety nie miałem za bardzo czasu. Ale w końcu nagrałem i myślę, że myślę, że czas, w jakim to nagrałem, jest całkiem okej. No dobrze, więc jeśli chcielibyście wiedzieć, co z P K Kaną, to na razie poprzestanę na tym epizodzie, ale na pewno nagram jeszcze jakiś kolejny. Chcę dokończyć e, parę innych gier. Nagrywam też The Legend of Zelda. Dosyć mozolnie mi to idzie, ale, ale są jakieś tam minimalne postępy. Więc y, póki co żegnam się z wami i do następnego.